Cześć, tu Gruba Ryba Lublin. Dzisiaj o innej chorobie opowiem, która się nazywa Lymphocystis. Jest to choroba wirusowa. Ostatnimi czasy na różnych forach pokazały się zdjęcia różnych ryb z właśnie objawami tej choroby. I na naszym forum Zbrojniki Piękne Ryby też taką rybę pokazał kolega Tomasz Rutkowski i to jest ryba, którą teraz widzicie. Charakterystyką tej choroby są narośla w różnych częściach ciała. Mogą być na pysku, mogą być na skórze, płetwach, naprawdę w różnych miejscach. Najgorsze miejsca to są okolice skrzeli, gdzie po prostu ta choroba nam spowoduje duszenie się ryby i śmierć. Te kalafiorowe narośla, które widzicie, to już jest takie zaawansowane stadium tej choroby. Jak wspomniałem na początku, jest to choroba wirusowa i najczęściej jest rozsiewana przez rybę, która została zakażona, i każda ryba, która się zrani lub będzie miała delikatne gdzieś tam zranienie na skórze, jest narażona na zakażenie się tą chorobą, jeżeli przebywa w akwarium, w którym taka ryba chora się znajduje. Tak jak wspomniałem też na początku, jest to choroba wirusowa i naprawdę przenosi się na ryby, które są ze sobą spokrewnione najbliżej, bo Lymphocystis ma różne odmiany i każdy wariant tego wirusa atakuje różne części ciała, jak i różne ryby. Najczęściej ryby, które są ze sobą spokrewnione. Co do leczenia tej choroby, słuchajcie, nie ma tak naprawdę znanych leków. Chociaż doczytałem się, że gdzieś tam w Stanach robiono próby leczenia tego wszystkiego na bazie antybiotyku ludzkiego i odniosło to skutek w postaci reemisji wirusa. Co do akwariowych leków. Tutaj powiem szczerze, że z dobrych źródeł kilka osób mi powiedziało, że z Niemiec, że cyprinopur firmy Sery podany do akwarium według wskazań powoduje reemisję tego wirusa. Słuchajcie, takich kalafiorów na rybach raczej nie radziłbym usuwać mechanicznie, chociaż jest to możliwe i jak najbardziej będzie skuteczne. Natomiast rany, które powstaną, po tym wszystkim trzeba by było odkażać antybiotykowo i wodę w akwarium trzeba by było przepuszczać przez węgiel aktywny praktycznie 24 godziny na dobę, z tego powodu, że wszystko musiałoby być wyłapywane i przez lampę UV najlepiej wówczas jechać z jednej i z drugiej strony. Słuchajcie, choroba jest ciężka, ale nie jest nie jest do końca powiedziane, że ryba, którą mamy zakażoną, padnie. Jeżeli zaczniemy wczesne leczenie, najczęściej jak widzimy, że to już jest limfocystis, chociaż w pierwszym stadium to wygląda jak ospa, ale z pojedynczymi jakimiś tam kropkami, dopiero później to się przekształca na te kalafiory. Jeżeli zaczniemy stosować cyprinopur, całkowita reemisja jest możliwa. I kilka osób, tak jak wspomniałem, powiedziało, że jest to uleczalne. Natomiast według jakichkolwiek Wikipedii i tak dalej jest to choroba nieuleczalna. Tak więc jeżeli coś takiego macie, stosujcie cyprinopur firmy Sera i jak najbardziej będzie to odnosiło skutek w leczeniu tej ryby. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.